W momencie, gdy oglądasz ten film, być może już żyjemy w innym świecie. Świecie, gdzie Bliski Wschód to znowu jeden wielki niebezpieczny kocioł, a USA zainterweniowało w Iranie. W tym filmie przedstawię Ci aktualne informacje na temat protestów na dzień 13 stycznia 2026 roku. Zapraszam Cię do obejrzenia. Zacznijmy od faktów. Iran przeżywa jedną z największych fal protestów od lat. W samej stolicy, Teheranie, setki tysięcy ludzi wyszły na ulice w nocy, blokując główne aleje, place i węzły komunikacyjne. Według części źródeł liczba protestujących mogła sięgnąć nawet kilkuset tysięcy, a niektóre szacunki mówią o skali zbliżającej się do miliona osób w całym kraju. To nie są spontaniczne zgromadzenia. Protesty są skoordynowane, powtarzają się noc po nocy i obejmują kolejne miasta. Media społecznościowe, mimo ograniczeń i blokad internetu, zalewają nagrania pokazujące ogromne tłumy, płonące barykady, chaos na ulicach i starcia z siłami bezpieczeństwa. Hasła skandowane przez demonstrantów są wprost wymierzone w reżim i nie pozostawiają wątpliwości co do skali społecznego gniewu. Odpowiedź władz jest brutalna. Organizacje praw człowieka oraz instytucje międzynarodowe alarmują, że liczba ofiar protestów gwałtownie rośnie. Setki osób miały zginąć w ostatnich tygodniach, a według bardziej pesymistycznych szacunków łączna liczba ofiar może sięgać już kilku tysięcy. Tysiące demonstrantów zostało zatrzymanych, aresztowanych lub zniknęło bez oficjalnych informacji o ich losie. Reżim próbuje odzyskać kontrolę poprzez siłę i izolację informacyjną. Ograniczany jest internet, blokowane są komunikatory, a państwowe media minimalizują skalę wydarzeń. Problem w tym, że tym razem to nie działa. Skala protestów jest zbyt duża, a presja społeczna zbyt silna, by dało się ją po prostu zdusić w ciszy. Coraz częściej pojawiają się porównania do przełomowych momentów w historii Iranu. Opozycja mówi otwarcie o nowej fazie walki i wzywa Irańczyków do dalszej mobilizacji. Widać wyraźnie, że nie jest to chwilowy wybuch gniewu, ale długotrwały proces, który może doprowadzić do poważnych zmian albo do jeszcze większej eskalacji przemocy. Równolegle sytuacja w Iranie zaczyna wpływać na cały region. Stany Zjednoczone wysyłają coraz ostrzejsze sygnały polityczne, a irańskie władze zapowiadają odwet w przypadku jakiejkolwiek interwencji. Kraje Bliskiego Wschodu ostrzegają, że eskalacja na linii USA-Iran może doprowadzić do chaosu obejmującego cały region, w tym ataków na amerykańskie interesy i destabilizacji sąsiednich państw. To moment ogromnej niepewności. Protesty trwają, liczba ofiar rośnie, napięcie międzynarodowe sięga zenitu, a świat z uwagą patrzy na Iran, próbując odpowiedzieć na jedno pytanie. Czy jesteśmy świadkami początku upadku reżimu, czy wstępu do kolejnego wielkiego konfliktu na Bliskim Wschodzie?
Jedno jest pewne, to, co dzieje się dziś w Iranie, nie jest lokalnym kryzysem. To wydarzenie, które może zmienić układ sił w całym regionie i wpłynąć na globalną politykę szybciej, niż wielu z nas się spodziewa.